W trakcie pobytu w Ziemi Świętej ksiądz profesor Waldemar Cisło spotkał się i przeprowadził specjalną rozmowę z łacińskim patriarchą Ziemi Świętej.
La vita dei cristiani in Gaza sta, è difficile, come la vita di tutti gli abitanti di Gaza.
Życie chrześcijan w Gazie jest trudne, tak jak życie wszystkich mieszkańców Gazy.
Dopo quasi sei mesi eh, di, eh, di guerra sono molto stanchi e, e la situazione anche dal punto di vista eh, della vita ordinaria è diventata più difficile, più difficile trovare cibo, viveri per, eh, per questi circa ottocento persone, giovani, donne, anziani, bambini, eh, malati anche.
Po niemal sześciu miesiącach wojny są bardzo zmęczeni. Sytuacja również z punktu widzenia zwyczajnego życia stała się trudniejsza. Trudniej jest znaleźć jedzenie, środki do życia dla tych prawie ośmiuset osób, młodzież, kobiety, osoby w podeszłym wieku, dzieci również chorzy. Wszystko stało się bardzo trudne, ale ludzie nauczyli się w tym wszystkim odnajdywać, co jest konieczne dla przeżycia w tak trudnych okolicznościach.
È diventato molto complicato, però eh,
W wywiadzie, jakiego udzielił nam kardynał, padło wiele mocnych i ważnych słów dotyczących obecnej sytuacji geopolitycznej.
è un momento difficile su tanti aspetti eh, pastorali, eh, religiosi, economici, finanziari, eh, inter, interreligiosi, un po' dappertutto, insomma.
To trudny czas z wielu punktów widzenia duszpasterskiego, religijnego, ekonomicznego, finansowego, międzyreligijnego, w sumie po trochu z każdej perspektywy.
Però eh, la difficoltà principale ora è riuscire a tenere unita la mia comunità, che è dispersa su un territorio grande, divisa tra israeliani, palestinesi, giordani, ciprioti, e che questa guerra ha, eh, corre il rischio di dividere molto.
Ale największą trudnością jest teraz utrzymanie mojej wspólnoty w jedności, która jest rozsiana na rozległym terytorium, podzielona między Izraelczykami, Palestyńczykami, Jordańczykami, Cypryjczykami. A ta wojna niesie ryzyko dokonania wielkiego podziału. Nie zabrakło też słów skierowanych do pielgrzymów z Polski.
Alla Polonia, eh, alla Polonia innanzitutto auguro eh, eh, di rimanere sempre forti, uniti e soprattutto di non aver paura di venire a Gerusalemme.
Polsce życzę przede wszystkim, aby pozostała zawsze silna i zjednoczona. I przede wszystkim, aby Polacy nie bali się przybywać tu do Jerozolimy.
La Polonia è sempre stata eh, una nazione, un paese molto presente qui.
Polska zawsze była narodem, krajem bardzo silnie tutaj obecnym. Potrzebujemy znowu usłyszeć polskie pieśni na Drodze Krzyżowej.
Ecco, abbiamo bisogno di sentire di nuovo i canti polacchi per la Via Dolorosa.